Cześć, nazywam się Michał Komarczewski, jestem trenerem i pomogę Ci zbudować wymarzoną sylwetkę i wrócić do pełni zdrowia, bez katorżniczych diet i wylanych hektolitrów potu na siłowni. Nawet jeżeli jedyny sport, z jakim miałeś do czynienia, to Mistrzostwa Świata w telewizji. Jeśli jesteś zdecydowaną i konkretną osobą, by zadbać o stan swojego zdrowia, osiągnąć sylwetkę, o jakiej od zawsze marzysz, zbudować masę mięśniową lub zgubić tłuszcz, cieszyć się długowiecznością bez bólu, chorób, stresu i słabego samopoczucia, to jesteś w idealnym miejscu. Od 3 lat pomagam swoim podopiecznym nie tylko osiągać sylwetkę, o jakich nigdy nie pomyśleliby, że są w stanie zbudować samemu, ale przede wszystkim pomagać zadbać o ich zdrowie, które jest wartością nadrzędną. Pracowałem już z 46 podopiecznymi i pomogłem im schudnąć, przybrać na masie, ale też poprawić samopoczucie i nabrać pewności siebie. Szymon, który w 3 miesiące współpracy zbudował 8 kg masy mięśniowej z zachowaniem tego samego poziomu tkanki tłuszczowej. Jego poziom energii się zwiększył i jak sam mówi, nabrał motywacji do działania nie tylko na siłowni, ale i poza nią. Wiktoria, która zmagała się z bólem odcinka lędźwiowego, dodatkowo mając SIBO i atletyzm, przychodziła na treningi, a jej dolegliwości bólowe, jak i jelitowe znacznie się złagodziły. Justyna, która miała niedoczynność tarczycy, insulinooporność i nerwobóle, przychodząc zaledwie raz w tygodniu wzmocniła swoją sylwetkę, poprawiła samopoczucie i mimo pierwotnego braku zamiłowania do siłowni i ciężarów, teraz skrupulatnie przychodzi na treningi z uśmiechem na twarzy. Nie musisz wierzyć mi na słowo, sprawdź opinię moich podopiecznych poniżej. Forma fizyczna to nie tylko wygląd, to fundament zdrowia, tak jak sen, dieta i suplementacja, tak samo ważna jest aktywność fizyczna. Osoby, które do mnie przychodzą, często chcą podobać się sobie w lustrze, ale już po kilku treningach mówią, że ich pewność siebie wzrasta, chodzą wyprostowani i pewni siebie, nie boją się już podejść do nieznajomej im osoby i rozpocząć konwersację, czego wcześniej nigdy nie łączyliby z siłownią i treningami. Zastanów się nad tym na chwilę. Jak wygląda teraz twój dzień? Budzisz się zmęczony, choć spałeś 7-8 godzin, czujesz, że twoja energia spada już w połowie dnia, mimo że pijesz już piątą kawę, a po pracy myślisz tylko o tym, żeby rzucić się na kanapę i odpalić Netflixa, a może czujesz, że coś jest nie tak z twoim ciałem, bóle pleców, brak siły, coraz gorsza kondycja. To nie dzieje się przypadkiem. Twoje ciało to system, jeśli go zaniedbujesz, on zaczyna działać przeciwko tobie. Brak ruchu, złe odżywianie i stres sprawiają, że powoli, ale konsekwentnie tracisz kontrolę nad tym, jak się czujesz i jak funkcjonujesz. I teraz pytanie, co się stanie, jeśli nic nie zmienisz? Trening to jeden z filarów zdrowia. Nie da się zadbać o siebie, nie ruszając się. Być może twoi znajomi nie wyglądają lepiej, ale jeżeli masz zadyszkę po wejściu na drugie piętro, non-stop bolą cię plecy i co wieczór towarzyszem do filmu jest paczka lejsów, to wiedz, że nie jest dobrze. Pomyśl, jak to będzie wyglądało za rok lub dwa. Twój metabolizm zwolni, przestaniesz zapinać się w kolejną parę spodni, codzienne czynności zaczną sprawiać dyskomfort, zrobienie posiłków, zabawa z dzieckiem, spacer. Zauważ, że tak naprawdę nic ci się nie chce. Powoli tracisz siły, a masz dopiero 30, 40 czy 50 lat. Może w pewnym momencie lekarz powie ci, że musisz coś zmienić, ale nie dlatego, że chcesz, tylko dlatego, że musisz, bo zaczyna się problem z ciśnieniem, cholesterolem czy cukrem. W końcu zaczniesz unikać lustra, unikać zdjęć, unikać wychodzenia na plażę czy basen, bo nie podoba ci się to, co widzisz. I teraz wyobraź sobie drugą wersję tej historii.
Wstajesz rano, czujesz, że masz energię, czujesz, że twoje ciało współpracuje z tobą, zamiast działać przeciwko tobie. Masz siłę, lepiej śpisz, masz więcej pewności siebie. Ludzie pytają cię, co robisz, że tak dobrze wyglądasz. Nie martwisz się o to, że za kilka lat będziesz mieć problemy zdrowotne, bo budujesz swoje ciało tak, żeby było silne, sprawne i wytrzymałe. Masz więcej energii dla swoich bliskich, więcej motywacji do działania, więcej siły, żeby robić wszystko, co tak naprawdę chcesz. I teraz pytanie, którą wersję wybierasz? Bo decyzję podejmujesz tu i teraz. Nie za miesiąc, nie za rok. Każdy dzień, w którym nie zaczynasz działać, to jest dzień, w którym zostajesz w miejscu, a czas i tak upłynie. Pytanie, gdzie będziesz za pół roku? W tym samym miejscu, czy może kilka kroków do przodu? Teraz, kiedy już wiesz, jak ważne jest zadbanie o swoje ciało i zdrowie, chcę Ci pokazać konkretnie, jak możemy to zrobić razem. Mój program Witalność 90 to kompleksowe podejście do Twojej sylwetki, siły i zdrowia, które pomoże Ci uzyskać wysportowaną sylwetkę przy utrzymaniu pełni zdrowia i witalności już w 90 dni. Co dostajesz w ramach współpracy? Spersonalizowany plan treningowy dopasowany do Twoich celów i umiejętności, ukierunkowany na najsłabsze ogniwa. Nieoklepany, ćwiczenia dostosuję tak, żeby trening nie stawał się dla Ciebie mordownią, ale był przyjemnością i gwarantuje super atmosferę. Nie suchy nudny trening od ćwiczenia do ćwiczenia, od serii do serii, ale gwarantuje atmosferę, w której poczujesz się swobodnie, gdzie nie zauważysz nawet, jak robota będzie zrobiona. Rozpiszę dietę pod Twoje preferencje żywieniowe. Nie musisz wcale codziennie jeść suchego ryżu z kurczakiem. Udowodnię Ci, że przygotowanie kilku naprawdę pysznych, zbilansowanych posiłków na cały dzień zajmie Ci mniej niż 30 minut. Nauczę Cię diety po diecie. Pokażę, że możesz jeść tylko rzeczy, które lubisz, bez specjalnych wyrzeczeń i przy tym osiągać świetne efekty. Uzupełnię Twoją dietę o konieczną suplementację sprawdzonych marek. Niestety jest to często pomijane, a suplementacja jest tak samo ważna jak dieta. W dzisiejszych czasach ciężko dostarczenie wszystkich mikro i makroelementów do organizmu. Niedobory w naszym społeczeństwie są w porządku dziennym i nie uświadamiamy sobie, że z tego biorą się przyszłe choroby. Dlatego powiem Ci, co możesz dodać do swojej diety, aby Twoje zdrowie i samopoczucie Ci za to podziękowało. Na treningach nie będziemy skupieni jak inni trenerzy tylko na ćwiczeniach, ale skupimy się również na poprawieniu Twojej higieny życia. Co za tym idzie, higieny snu, zobaczyć, jak proste zmiany pozwolą Ci na lepsze wysypianie się, regenerację, zwiększenie energii do działania, co pozwoli Ci się poczuć dobrze, pewnie i komfortowo we własnym ciele. Wiem, że mają mieć wątpliwości i to całkowicie normalne. Zanim podejmiesz decyzję, chcę rozwiać najczęstsze pytania, jakie dostaję od moich podopiecznych. Czy to na pewno dla mnie? Jeżeli chcesz schudnąć lub zadbać o swoje zdrowie, ale do tej pory brakowało Ci planu, konsekwencji lub odpowiedniego wsparcia, tak, to jest dla Ciebie. Jeśli chcesz wszystko zrobić po swojemu i eksperymentować przez kolejne miesiące bez gwarancji efektów, pewnie znajdziesz inne opcje. Czy to działa? Bo próbowałem już wszystkiego lub próbowałem już wszystkiego. Rozumiem Cię, wielu moich klientów mówiło dokładnie to samo, zanim zaczęli współpracę ze mną. Kluczowe jest to, że nie dostaniesz tu przypadkowego planu, tylko podejście, które jest skrojone pod Ciebie. Nie ma znaczenia, czy wcześniej Ci nie wychodziło, jeśli wdrożysz system, który Ci dam, to po prostu zobaczysz efekty. Nie mam czasu na treningi. Nie musisz spędzać 2 godzin dziennie na siłowni. Dopasuję plan do Twojego grafiku i stylu życia. Masz 3 dni w tygodniu po 40 minut? Super, zrobimy z tego efektywny plan. Najważniejsza jest strategia, a nie liczba godzin na siłowni. A co jeśli nie mam dobrej kondycji? Zaczniemy od Twojego poziomu. Nie ma znaczenia, czy dopiero zaczynasz, czy masz już jakieś doświadczenie. Cały plan będzie ułożony tak, żebyś stopniowo się rozwijał, rozwijała, bez kontuzji i zniechęcania.
Co jeśli nie dam rady? Jeśli będziesz działać zgodnie z planem i wykorzystywać moje wskazówki, to dasz radę. Nie chodzi o to, żebyś był czy była perfekcyjny czy perfekcyjna od pierwszego dnia. Chodzi o to, żebyś miała strategię, którą da się utrzymać na dłużej. Jak szybko zobaczę efekty? To zależy od Ciebie, Twojego zaangażowania i startowego poziomu. Natomiast większość moich podopiecznych zauważa realne zmiany w sylwetce i zdrowiu już w ciągu 2-3 miesięcy. Nie wiem, czy siłownia jest dla mnie. Ja też nie od razu pokochałem siłownię, też się wstydziłem i nie wiedziałem, jak mam ćwiczyć. Po to jestem, żeby pokazać Ci wszystko. Gdy zobaczysz, jak to działa, zakochasz się w wersji siebie, jaką się stajesz. Siłownie to nie są tylko mięśnie i ciężary, ale charakter, wychodzenie ze strefy komfortu i przezwyciężanie własnych słabości i ciągłe stawianie swojej poprzeczki wyżej. Masz inne pytania? Napisz do mnie na Instagramie, Komarczewski Michał, odpowiem Ci tam na wszystko. Pod tym filmem znajdziesz także przycisk, który kieruje bezpośrednio na mój profil na Instagramie. To jest dla Ciebie, jeśli chcesz zmienić swoją sylwetkę i stan zdrowia, ale nie wiesz, jak się za to zabrać i potrzebujesz sprawdzonego systemu. Masz dość prób i błędów, które nie przynoszą efektów i wolisz działać z profesjonalnym wsparciem. Jesteś gotowy lub gotowa wprowadzić zmiany i konsekwentnie się ich trzymać. Chcesz trenować efektywnie, a nie katować się godzinami na siłowni bez sensu. Chcesz podejścia, które da Ci trwałe rezultaty, zmieni Twoje podejście do treningu i diety, dzięki czemu unikniesz efektu jojo oraz chcesz formy, którą będziesz cieszyć się latami. To nie jest dla Ciebie, jeśli szukasz magicznej tabletki, która zrobi robotę za Ciebie, nie jesteś gotów czy gotowa zmienić nawyków, chcesz trenować, ale dalej jeść jak wcześniej, wymagasz efektów, ale nie masz czasu ani chęci, by się zaangażować, potrzebujesz kogoś, kto będzie Ci codziennie przypominał, żeby się pojawić, a nie chcesz brać odpowiedzialności na siebie, traktujesz trening jak karę, a nie inwestycję w siebie i zależy Ci tylko na szybkich efektach na lato, a nie na trwałej zmianie. Jeśli pasujesz do pierwszej grupy, to znak, że jesteś gotowy lub gotowa, żeby zrobić ten pierwszy krok. Jeśli nie, to ten program po prostu nie jest dla Ciebie, bo nie sprzedaje cudów, tylko realne, sprawdzone strategie, które wymagają też Twojego działania. Jeśli więc należysz do pierwszej grupy konkretnych osób, które potrafią wziąć sprawy w swoje ręce, to masz dwie opcje. Oczekuj na telefon ode mnie, aby umówić się na płatną konsultację strategiczno-treningową, na której stworzę dla Ciebie dokładny plan działania, jak możesz dojść do swojego celu, biorąc pod uwagę Twoje indywidualne warunki oraz sytuację. Albo druga opcja, napisz do mnie już teraz na Instagramie lub zadzwoń pod numerem poniżej. Jeśli nadal się wahasz, przypomnę Ci jedno. Każdy dzień, w którym zwlekasz, to dzień stracony, który oddala Cię od Twojej wymarzonej formy i lepszego zdrowia. Nie obiecuję cudów, nie będę Cię to oszukiwać, że schudniesz 10 kg w tydzień, ale mogę dać Ci sprawdzony system, który działa, jeśli go wdrożysz. Przypomnę Ci, co dostajesz. Trening dopasowany do Twoich celów i możliwości, dietę szytą na miarę Twoich upodobań, suplementację dobraną do Twoich potrzeb. Wspólnie zadbamy też o jakość Twojego życia, lepszy sen, regenerację, energię i samopoczucie, bo forma to nie tylko sylwetka, ale też komfort i pewność siebie każdego dnia. Twoje opcje są proste. Odkładasz to na później, wracasz do rzeczywistości i nic się nie zmienia przez kolejne miesiące, a potem lata. Albo robisz teraz pierwszy krok i wreszcie zaczynasz działać. Pytanie brzmi, co wybierasz? Na świecie istnieją dwa typy osób. Obaj mierzą się ze strachem, który stoi na rozwój ich celów. Natomiast pierwszy typ człowieka stoi z boku, pozwalając, by jego lęki trzymały go poza areną życia, obserwuje, ale nie wchodzi do gry.
Drugi typ człowieka dąży do swoich celów pomimo strachu. Nie pozwala, by lęk lub cokolwiek innego powstrzymało go przed walką o swoje cele i marzenia. Te osoby są panem własnego życia i dzięki temu, że podejmują zdecydowane decyzje, są w stanie osiągać większe rzeczy, o których tak naprawdę marzą. Jeśli więc należysz do tej grupy i jesteś gotowy lub gotowa na zmianę, to oczekuj na telefon ode mnie lub napisz do mnie już teraz na Instagramie lub zadzwoń do mnie już teraz. Możemy wspólnie omówić Twoje cele i marzenia oraz opracować plan działania, który pomoże Ci je osiągnąć. Współpraca ze mną to nie tylko wsparcie na poziomie zawodowym, ale także motywacja i inspiracja do ciągłego rozwoju. Cieszę się na możliwość poznania Ciebie i wspólnego przeżywania tej ekscytującej podróży. Nie wahaj się, zrób pierwszy krok, to może być początek czegoś niesamowitego.